Drodzy Sępólnianie, przyjaciele z przyszłości. Jest dziś czwartek, 11 listopada 2021 roku. Stoimy na nowym, starym Placu Wolności w Sępólnie Krajeńskim. Starym, ponieważ od momentu nadania praw miejskich, a więc od ponad 660 lat, mieści się tutaj rynek, czyli serce miasta. Nowym, gdyż Plac Wolności dopiero co przestał być terenem budowy. Rewitalizacja centrum Sępólna, trwająca kilkanaście ostatnich miesięcy, zmieniła również oblicze rynku. Nie odrzucając przeszłości, odpowiedzieliśmy tym samym na wyzwania teraźniejszości i przyszłości. Poczynione tu prace pozwalają nam sądzić, że rynek pozostanie sercem miasta przez kolejne dziesięciolecia, a może i nawet kolejne stulecia. Pozostanie miejscem spotkań, tych mniej i bardziej formalnych, oraz wizytówką Sępólna. Wydarzenia takie jak to stanowią dobrą okazję, żeby zastanowić się nad naturą upływającego czasu i zmianami, które upływowi czasu towarzyszą. Z okazji zmiany, jakiej uległ Plac Wolności z przyległymi ulicami, chcemy w nowej płycie rynku umieścić tę oto kapsułę czasu. Niech stanowi pamiątkę po rewitalizacji oraz po nas, mieszkańcach miasta. Jej zawartość stanowią listy napisane przez najmłodszych mieszkańców Sępólna. Jeśli nasze życzenie zostanie spełnione, kapsuła zostanie otwarta za 50 lat, w 2071 roku. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak zawartość kapsuły zostanie odebrana za pół wieku. A może to któryś z autorów dokona jej otwarcia? I jak będzie wyglądał Plac Wolności? Jak zmieni się nasze miasto? Bardzo chcielibyśmy się tego dowiedzieć. Jest przecież kilka ważnych inwestycji, które są jeszcze przed nami. Jesteśmy ciekawi, kiedy uda się je zrealizować i jak wpłyną one na komfort Twojego życia, mieszkańcu Sępólna przyszłości. Drodzy przyjaciele, a może odpowiedzi na te pytania umieścicie w kapsule? Dodajcie do niej coś od siebie i umieśćcie w ziemi na kolejne 50 lat. Niech pochylą się nad nimi tutaj, w sercu miasta, kolejne pokolenia Sępólnian. Mamy nadzieję, że nasze, wasze Sępólno to miejsce, w którym wiedziecie radosne i szczęśliwe życie. Że podobnie jak my, kochacie swoją małą ojczyznę i o nią dbacie. Serdecznie Was pozdrawiamy.